Siemanko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj obiecany materiał na temat radioodbiornika globalnego Tecsun PL-368. W poprzednim filmie na temat tego radia omówiłem je tak ogólnie, takie pierwsze wrażenia, jak mi się ono podoba i jakieś takie pierwsze nasłuchy Wam pokazałem. Dzisiaj chciałbym Wam opisać już dokładnie, co my tutaj mamy, który przycisk do czego i co tam na wyświetlaczu i wszystkie funkcje i tak dalej. Także zapraszam. Na początek może pokażę Wam, jak się to prezentuje tutaj, gdy mamy radio wyłączone. Na wyświetlaczu cały czas wyświetla nam się tutaj kilka informacji. Po pierwsze mamy poziom naładowania akumulatora. Co ciekawe, radio leżało 3 tygodnie nieużywane i cały czas ma tutaj no, pewnie około 100% naładowania, także ten ekran naprawdę nie zużywa niemalże wcale energii. Tutaj w górnym prawym rogu wyświetla nam się cały czas temperatura. Radio już chwilę leży dzisiaj na świeżym powietrzu, stąd 3 stopnie, choć odczuwalna jest dużo niższa. No i mamy godzinę. Duży, duży taki zegar się tutaj wyświetla na dole. Tu jest informacja o tym, że klawiatura jest zablokowana i polecam blokować klawiaturę, bo już po włożeniu, jeśli nie mamy zablokowanej klawiatury, to już po włożeniu do oryginalnego etui, które Tecsun dorzuca do radioodbiornika, mogą się te klawisze gdzieś tam naciskać i nieświadomie możemy sobie to radio uruchomić, coś tam w nim poprzestawiać, rozładować akumulator. Żeby odblokować klawiaturę, musimy nacisnąć ten przycisk, tutaj mamy taką kłódeczkę, nacisnąć i przytrzymać. Zaświecił nam się, włączyło nam się podświetlenie ekranu na chwilę, ładny taki pomarańczowy kolor. No i teraz po kolei, power, wiadoma sprawa, uruchamiamy radio. I teraz tutaj w górnym rogu wyświetla nam się siła sygnału i wartość współczynnika sygnału do szumu. I w tej chwili nie odbieramy żadnej stacji, natomiast gdybyśmy odbierali jakąś stację, pewnie tutaj wartość nam trochę wzrośnie i tu też wtedy będzie nam się pokazywać ten współczynnik sygnału do szumu. I teraz Od razu przejdę, jak już jesteśmy tu w tym rogu, przejdę z powrotem tutaj do tego przycisku, ponieważ on ma tutaj jeszcze drugą funkcję display, czyli możemy sobie zmieniać wartość, która nam się tutaj będzie wyświetlać. Możemy przełączyć na aktualną godzinę, na godzinę alarmu, bo to radio też jest zaopatrzone w budzik, i temperaturę, czyli możemy sobie normalnie słuchając, korzystając z radia, możemy cały czas sobie tutaj podglądać te wartości. Oprócz tego teraz nam się wyświetlił numer kanału, który ja mam tutaj akurat zapisany, więc to też się będzie wyświetlać. No i powracamy z powrotem do tej siły sygnału i tego współczynnika. Oprócz tego możemy sobie jeszcze tutaj przełączyć się z częstotliwości na godzinę. Podczas pracy radia możemy sobie podejrzeć, którą mamy aktualnie godzinę. Tutaj jest przycisk alarmu. W tej chwili go uruchomiłem, więc się tutaj wyświetliło o 7 rano, by sobie dzwonił. Jak jeszcze raz nacisnę, to się wyłączy. A jak nacisnę i przytrzymam, to wtedy mogę sobie przestawiać tą wartość alarmu, na którą godzinę to ten alarm ma być ustawiony. Tutaj jest klawiatura numeryczna i przyciski tutaj na klawiaturze numerycznej pozwalają nam wybierać dowolną częstotliwość. Nie musimy przelatywać tutaj gałką strojenia po częstotliwości, tylko możemy sobie dowolną częstotliwość, którą obsługuje to radio, wpisać i przejść do niej bezpośrednio. Tu tym przyciskiem przełączamy się między falami średnimi i falami długimi. Tutaj uruchamiamy radio FM-owe, czyli te wszystkie RMF-ki, Z-ki i tak dalej. Tutaj są dwa przyciski, którymi przechodzimy na fale krótkie. Ja sobie jeszcze tutaj wyłączę ten alarm, żeby mi przypadkiem nie zaczął dzwonić. No i tak. Tu mamy dolną wstęgę, górną wstęgę. Tutaj jest przycisk opisany jako sync. Jest to detektor synchroniczny. Służy on do tego, że podczas słuchania jakiejś transmisji na falach długich, średnich i krótkich Włączenie tego detektora może zmniejszyć zakłócenia, szumy, wyeliminować zakłócenia spowodowane lokalnym zanikaniem sygnału podczas transmisji oraz wytłumić zakłócenia powodowane przez sąsiednie stacje. Ja to testowałem, nie zawsze to działa tak, jakby człowiek tego oczekiwał, natomiast no, mam jeszcze za krótko to radio, żeby tak jednoznacznie to stwierdzić. Tutaj mamy przejście na modulację SSB. I tu jeszcze jest taki duży przycisk, to jest przycisk, który wyszukuje nam stacji automatycznie i zapisuje je w takiej pamięci podręcznej. I teraz jak już jesteśmy przy zapisywaniu stacji, to potem jak już znajdziemy sobie jakąś stację, bądź też ręcznie, albo przy pomocy tej funkcji ETM, to możemy sobie tą stację zapisać już potem do pamięci radia na stałe. Dlaczego tak jest? Ponieważ ta funkcja za każdym razem jak ją uruchomimy na nowo, to ona nam nadpisze te stacje, które wcześniej znalazła, a jeśli chcemy, żeby sobie jakąś stację pozostawić już na stałe, to wtedy musimy użyć przycisku M, czyli Memory, i w nim sobie, przy jego pomocy sobie tą stację zapisać. Kolejny przycisk tutaj to jest przełączanie między pracą na częstotliwości, a pracą na zapisanych właśnie kanałach. W tej chwili, o, jak nacisnę raz, mrugała mi częstotliwość, więc byłem na częstotliwości, teraz mrugnął mi kanał i jestem na kanale. I teraz jak przełączę sobie tutaj pokrętłem, które normalnie służy do strojenia, to nie będę przeskakiwał przez częstotliwości, tylko przez zapisane kanały. Mam tutaj kilka tych kanałów zapisanych i w ten sposób się to odbywa. Natomiast jak przełączę się na częstotliwość, zamrugała do mnie, to już się wtedy przełączam po częstotliwościach. O, i teraz jak już tu jestem na 27.555, to przejdę od razu do tego przycisku. Ten przycisk, oprócz tego, że można poprzez naciśnięcie i przytrzymanie włączyć albo wyłączyć podświetlenie, to mogę nim też wybrać wartość kroku strojenia. W tej chwili stroję co 1 kHz.
Tylko że przeważnie tutaj w paśmie 27 MHz bardzo często się pracuje właśnie co 5 kHz. Dlatego mogę sobie nacisnąć raz ten przycisk i teraz będę się przełączał między co 5 kHz. Jest to bardzo przydatne, choćby nawet tutaj, a oprócz tego trochę przyspiesza przelatywanie po częstotliwościach. Jak nacisnę jeszcze raz, to już wtedy tutaj mogę się dokładnie dostrajać do stacji w dziesiętnych, a w zasadzie w setnych. Tutaj jeszcze mamy jeden taki przycisk oznaczony jako AMBW. Jest to wybór przepustowości w AM. Jak sobie go naciśniemy, to możemy przełączać się pomiędzy pół kHz, 1, 2, 2, 2, 3, 0 i 4, 0. I teraz jeszcze ważna sprawa. Jestem teraz na jakiejś tam częstotliwości radiowej. Jak przełączę się w SSB, to radio od razu mnie przenosi tutaj w ostatnio używaną częstotliwość. I teraz przyciskami lewo-prawo mogę się przełączać między pasmami. Teraz zwróćcie uwagę, że jak przełączam pasma, to tutaj mi się od razu wyświetla długość fali, czyli mamy 80 metrów, 60, 40 i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy częstotliwość, a tu nam się od razu wyświetla, jakie to jest pasmo, jaka długość fali. Bardzo fajna, też pożyteczna rzecz. No i teraz tutaj mogę się oczywiście LSB, USB przełączać między tymi dwoma wstęgami. Tutaj pewnie, jak zwróciliście uwagę, pod przyciskami kilkoma są jeszcze takie czerwone oznaczenia. To pierwsze to jest FM set i ono służy do ustawienia zakresu częstotliwości FM. Mamy do wyboru trzy zakresy. Pierwszy to jest 76 do 108, drugi to jest 87 do 108 i trzeci 64 do 108. To jest kwestia kraju, w którym się znajdujemy. Tutaj mamy włączenie fal długich, tylko żeby włączyć fale długie, odbiór fal długich, to musimy najpierw ustawić jeszcze krok, ponieważ fale długie są dostępne tylko w krokach strojenia 9 kHz. W związku z czym najpierw musimy ustawić ten parametr, czyli krok strojenia między 9 a 10 kHz i później możemy włączyć fale długie.
Tutaj jeszcze mamy jedno oznaczenie na czerwono, takie nie wiadomo co. Nie wiem, czy to się wyostrzy na tyle. Chyba nie. Nie mam bladego pojęcia, do czego to jest. Próbuję to naciskać, przytrzymywać. Nie zmienia się kompletnie nic, zarówno na wyłączonym, jak i na włączonym radiu. Jeśli wiecie, napiszcie może w komentarzu, to i ja się czegoś nauczę. Tutaj mamy jeszcze przycisk Delete. Możemy nim usunąć zapisaną komórkę pamięci. Tu jeszcze Wam pokażę, na prawym boku mamy wielofunkcyjne pokrętło do strojenia. Tutaj do głośności, tu mamy gniazdo ładowania i u góry mamy antenę do odbierania FM-u i fal krótkich. Tutaj jest gniazdo do anteny dołączanej przez producenta do fal długich i średnich. No i tutaj gniazdo słuchawkowe. Z tyłu mamy jeszcze klips. I tu sobie możecie zobaczyć, jak wygląda wykaz częstotliwości, które obsługuje ten radioodbiornik. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego radioodbiornika, to zapraszam do sekcji komentarzy. A póki co pozdrawiam, trzymajcie się.